Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywam z moim y, widzem, bo znalazłem go na Brookhaven. Um, o, no napisał, że ogląda mnie na telewizorze. To przemu, że to się już nagrywa. To się już nagrywa. Nawet napisało, cześć widzowie. Jakie R P... Jakie R P robimy? No bo Brookhaven jest... E, Brookhaven R P, no to jest do tego, żeby zrobić tak zwany skrót R P od roller, od rollerplay. O, miłego oglądania. No oczywiście. Najmilszego. <laughs> Siema widzowie. Nie, co ja w ogóle kliknąłem? Może byśmy zrobili R P. Hmm. W ogóle widzowie, podajcie w komentarzach pod tym filmem, czy macie jakieś pomysły, żebym nagrał jakieś R P na Brookhaven? Hmm. To kim jesteś? Napiszę szaciem. To kim jesteś? Ja, Danilo Kaskadero, co? Ok. Ale... Co to za R P? A, wiem. A, wiem. Hmm. Dobrze, może... Może... O, napisał, że idę kończy, ok. Hmm, może R P... Hmm, czego byśmy zrobili R P? Może R P wiem!
Hmm, może R P zamku. No bo chwila. W sumie ja tam, bo tutaj się nie da, tam mogę sobie zrobić R P normalnie zamku. Nie wiem. Dobrze, ja też X D. Ja też X D. Może przy prezydent... Okej, tak jak nagrywałem. Part dwa. <laughs> Tak. Dobra, na szybkiego sobie tutaj wybieram, gdzie tu miałem. Nie, możecie zobaczyć, jakie mam zapisane skiny. Szacio dwa, Sigma, Martia Legend, Jun, Shinji, Keiji, Święty Mikołaj, Prezydent Brookhaven, Hotel Szacio, Gojo, y, jakiś Rainbow sobie zrobić. Sigma, Gojo, Wojskowy, X-Mas, jakiegoś tam jeszcze skina. No i sobie zrobi jeszcze jednego jakiegoś. Gdzie to było? Dobra, gdzie to było? Prezydent Brookhaven! Yes! Dobra. Sorry za mój głos, ale trochę jestem chory. Mm. Prezydent Brookhaven. Sorry za mój głos, ale trochę jestem chory. Dobra. Dobrze, że mam zadanie. Jakich szukam widzów? Jakich? Moich? Dobra. Aha, X D.
Wait, wait, wait. Gdzie to był taki fajny samochód? To gdzie się da spawnować? Gdzie to się da? To się chociaż da? Nie, tu się nawet nie da. Ale to? Nie można spawnować tutaj. To gdzie zespawnować auto? Wait, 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 wait. Wait a minute. What is it? What is it? Wait a minute. Dobra, wiecie co? Za chwilę to zrobimy, albo nie. Jak chcecie, to możemy zrobić część trzecią i wtedy zrobię coś, czego się nikt nigdy nie spodziewał. Naprawdę nikt się tego nigdy by nie spodziewał. Nigdy. Po prostu nikt. Nigdy by o tym nie wiedział. Dosłownie. Chcecie część trzecią, to piszcie w komentarzach, czy chcecie. Ja oczywiście będę czytać co chwilę, co nie, czytam. Więc pamiętajcie. W ogóle sobie ktoś napisał, no i nie pamiętam kto. Co? trzynaście do partii, ja nie mogę. What is it? What is it? Co? trzynaście party? Co? Że co? Ja wiem, że party to impreza, ale co znaczy kom, a nie. Inaczej się pisze kom po angielsku, jakby ktoś nie powiedział. Co to jest sejte? Co to jest zu? Co zu? Zupa? Zupa? Chodzi o zupę? No, no ja lubię, moja ulubiona to pomidorowa i żurek, no ale, ale o co chodzi z tym, z, z tym zu? Wait a minute. Dlaczego jesteś smutny? Dlaczego? Nie, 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 co się odwala? I dlaczego on spamuje losowymi emotkami? Um.
Ej, nie, na, znaczy się nawet napiszę X D. Dobra. I waiting for wtorek. Chwila, który dzisiaj jest? Aha. Dzisiaj jest sobota. Od... Aha, jest już A M. To będzie ten filmik trwał do tej godziny, dopóki na Brookhaven nie będzie wtorek i będzie dziewiąta P M i będą wiadomości. Albo dobra, idę nagrywać wiadomości. Idę wia... wiadomości nagrywa. Bo kto mnie nie ma, bo jestem... Co, jakim kubim, co? Hmm. Dobra, ja idę wiadom- wiadomości nagrywać. Będzie wiadomości z prezydentem. Wait, wait a minute. Ogólnie to wszystko, co się działo wcześniej, co nie widzieliście, ten filmik powinien się w ogóle nazywać um, um, jak to, wiadomości u prezydenta i w ogóle. Okej. Jeśli ktoś nie zna angielskiego, to w sumie szkoda, ale mogę powiedzieć tak. Hello everybody, I am Szacio. Nie no dobra, no X D, co nie. Dobra, teraz tak na serio. Where is, where is, where is, where's, where's the microphone? Where's the microphone? Hello, I am Szacio. Nie no, no dobra. Dzień dobry, z tej strony prezydent... No co mi się kliknęło? Dzień dobry, z, z tej strony prezydent Brookhaven. Ogólnie to robię wiadomości, bla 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 i w ogóle... Um, um, i w ogóle... Um, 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 i, I w sumie nie wiem, co nie. Nie, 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 nie wiem. No nie wiem. Nie wiem. Ogólnie napisałem na czacie wiadomości X D bla bla i to... I, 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 jak nie chcecie mnie słuchać, to sobie trochę przewincie tego filmu. Nie, tego gnotania w nieskończoność. Okej, um, ogólnie um, jestem Sigmą i ogólnie i ogólnie wy też jesteście Sigmami. Ogólnie um, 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 dziękuję za wszystkie subskrypcje. Um, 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 pasztet. No i mogę jeszcze dodać, że um, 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 że, że w sumie nie wiem. Nie wiem, ten filmik jest trochę dziwny, X D. Szacio, gdzie Kuba? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, no bo z Kubą w ogóle ostatnio nagrywałem gdzieś... Ej, dobra, nie będę sprawdzać. Napiszcie w komentarzach, em, kiedy ostatnio, albo nie, jak nazywa się filmik, w którym ostatnio nagrywa z Kubą. No i no to wtedy... No i sprawdzę wtedy, czy to jest prawda i przypnę serduszko, jak będzie to prawda. Jak zgadniecie, albo chociaż sami sobie zobaczycie i dobrze napiszecie w komentarzach, to wam przypnę serduszko. Dobra, um, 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 pasztet, um, um, dobry jest. Um, um. Wait for me, tędy się wychodzi. Wait for me, tędy się wychodziło. Co to jest? Co się stało? To jest ten mój kolega, z którym pierwszy raz nagrywam X D. Nie, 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 nie przewijajcie. Proszę, nie, nie mówcie, że widzieliście jego nick. Nie wiem, czy w sumie chciałem. Nie wiem. Co on gada? Jestem biedny, jestem głodny. Dobra, napiszę tak. Zabrać go do domu prezydenta. Zabrać go do domu prezydenta. Co je, ja jestem zimny mi aż, że... Nie wiem, dobra, przyznaję się, tak. Tak naprawdę ten mój kolega to chyba od początku. Nie wiem, czy chyba, ale ogólnie wiem tylko, że on jest z Anglii i się uczy polskiego, więc no czasami mu z tym polskim nie wychodzi, no ale no this nothing problem for me, bo, bo już wiem, jak go rozumieć. Mm, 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 pasztet. Często tak robię, jak nie wiem, co powiedzieć, więc mówię pasztet. No znowu z tym pasztet. Nie. Nie no. Piękne, co nie? No znowu z tym pasztetiem. Ja nie mogę, sorry, ale jestem trochę chory. I tak, nagrywam normalnie filmy z widzami, jak jestem chory. To wszystko dla was, widzowie. Chociaż docencie to. Dajcie chociaż jedną fajną łapkę w górę. Please. Dobra. Dajmy mu losowe rzeczy, dajmy mu jabłko. Um, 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 A, m, a, m, a, m. Hmm, w sumie sam je zjem. Od prezentów twoje do... Nie, prezentów twoje. Um, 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 jeśli ktoś to potrafi rozszyfrować, bo tego to już akurat nie rozumiem, ale jak chcecie to rozszyfrować, to napiszcie w komentarzach, jaka jest poprawna odpowiedź, żeby rozszyfrować to, bo ja, ja tego... O, ja nie mogę. Są jeszcze rzeczy, jak dawno, jak dosłownie jakieś e, parę minut temu robiłem sobie normalnie R P piłkarskie, rozumiecie to? R P piłkarskie sobie robiłem. Dlaczego to jest napis Brookhaven? Ej, nie no. Nazwa sceny. Pasztet. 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 Jak jest? Pasztet! Pasztet, pasztet, pasztet. Ogólnie ja, ja, ja nie wiem, dlaczego w ogóle wszyscy tak mówią, no znowu z tym pasztetem. Jak ja w prawdziwym życiu, przyznaję się, lubię pasztet. Tak. Tak. I zawsze jak w tą losową środę sobie patrzę i widzę, że jest w końcu pasztet, to, to tak. Zrobię sobie z nim kanapkę, zrobię sobie z nim wszystko. Wszystko. Pasztetem można wszystko. Nagrywamy wiadomości. Ok. Pum, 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 pum. A tutaj nagrywamy. Tum, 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 pum, pum. Z ostatniej chwili. Z ostat... Z ostatniej chwili. Poszukać y, pani, panienka Unii Miejskiej. What a Sigma? M, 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 M. Ale jak poszukać panienka C... What, what a Sigma? What? What? What the... Nie, I don't know, I don't know, I don't understand, bro. You from, you from uh, ten English. I don't understand you. Jeśli polskie jest dla ciebie so hard, to I powiedzieć to po angielsku. I say it uh, of uh, English. I don't understand is. I don't understand.
Prezydent Brookhaven. W ostatniej chwili. Do widzenia? Do widzenia napiszę. Do widzenia. Do. Wi. Do widzenia. Dobra, nieważne, nie napiszę tego, no nie wiem dlaczego. W ostatniej chwili jakiś losowy pan ucieka z Pałacu Prezydenckiego. Czy jakoś tak to się nazywało, już nawet nie pamiętam. Y, Jakiś typek, dobra, to... Dobra, jak możecie napisać w komentarzu, jak to się nazywa, ja no, ja no to będę mówić tak. Ktoś ucieka z Pałacu Prezydenckiego, nie wiadomo co się odwala. Ym, wojskowy samochód jest przed Pałacem Prezydenckim, nie wiem co się odwala. Police. Card police. Dobra, nieważne. Um, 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 ogólnie lubię pasztet. Zupa pomidorowa opanowała świat. Um, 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 a mój kolega tam poszedł. O, właśnie tam. Um, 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 um. Nie wiem w sumie co jeszcze powiedzieć. Um, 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 um. Pasztet. <laughs> Nie no, napiszę, nie no, muszę dopisać X D, bym nie dopisał X D, D, T, D, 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 to on pewnie nie zrozumiał. X D, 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 D. X, D, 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 D. Dun, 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 dun. Pasztet, pasztet. What? I don't know. X, D, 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 D. I like the pasztet. I like the pasztet. I like the pasztet. Pasztet. You like a pasztet? Dobra, wywalam stąd. What a sigma. Uh. Um. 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 Ej, nie no zawsze, bo, bo mam jeszcze jednego kolegę, z którym nigdy, nigdy? Wait. Um, raz albo dwa, albo raz, albo, Szacio, y, kończmy odcinek. Oki, dobra, ogólnie y, dziękuję za oglądanie. Um, napiszcie w komentarzach, czy chcecie um, mnie ten dodać do znajomych i tym nagrać. No i tak w sumie jedynie co mogę powiedzieć, no to oczywiście jak zawsze subskrybujcie te ciepki w górę, komentujcie, a ja się z wami żegnam, pa pa!